Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj, jak widzimy, nowe pokazane mapy warsztatowe. Odkryj i zagraj teraz. Co to jest nowe? Co to jest nowego, bo nie rozumiem. Ikony są tylko i tyle. Z nowości. Tylko ikony mapek i tyle. Italian Chef, Dusk Golden Dragon, Monster Snipe, Canyon i Fortress Heist. Okej, zagramy sobie The Italian Chef teraz, bo widzowie, nie przeszedłem tej mapki, jak dobrze wiecie, a już wiem, jak to przejść. Wtedy nie wiedziałem. To... Aha. Ciekawe. Dobra, no to jest ten The Italian Chef, co nie? Dolecę. Nie, nie dolecę. Chociaż mogłem lecieć, kurde. Dobra, teraz dolecę na luzie. Już mam idealnego spina do latania. Teraz nie dolecę tam za pierwszym razem. Więc trzeba to zrobić za drugim. Dolecę chyba, ale na styk. Ja. Ale głupota. Co to mnie wybiło? Gdzie ja wylądowałem wtedy? Jakby XD. Nie? Teraz tutaj, o. I tutaj jest coś takiego. Z tego się powinienem wybić. Aj, głupota. Teraz tutaj. Chyba. Nie, teraz chyba trzeba było pójść tu.
Tak, i tu była tak mega dziwnie odbita, ukryta w sensie trampolina. A z niej gdzie ja mam skoczyć? Bo nie wiem. A, dobra, już widzę. Teraz tutaj. Teraz tutaj, no i tu mamy metr. No, prosto. To akurat było proste. Jak widać, mamy nową ikonkę, a nowa ikonka oznacza, że już niedługo nowy update i współpraca z Królikiem Bugsem, ale o tym kiedy indziej. Przejdźmy sobie po prostu do grania, okej? Okay. Nie chciałem tego robić. Ja nawet się nie cieszę, bo ja wiem, co chodzi. Jakby ja się co mamy? Ohana, Rainbow Riot, Lupus, Dystopia, Ninja Copter, Neon Blade, Steel Dancer, Snake i wpisuj Chupacabra. Tych gwiazdeczek nie odbieram. Jak mnie znacie, widzowie, to wiecie, o co chodzi. Ale tymczasem dostaję Laughing at you. Ale nie, nie chcę tego wyposażać. What? Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Zmieńmy sobie szybciutko skina i zagrajmy sobie neonowe moce. Czyli dla mnie najlepsza rzecz w grze, co nie? W ogóle to jak widać zmieniła się animacja losowania trochę. Że nie tyle co zmieniła się, a poprawiła. Bo wtedy to się mega zacinało, jak wiemy, a teraz... No, przecież zmieniałem tego skina! Ej, co jest? Nie kliknąłem w wyposaż? Dobra, zaraz to ogarnę. Dobra. Teraz już się zmienił, więc jest okej. Kurczę, jakiś Marko. No ten indoor zachował się jak głupi. No w sumie to indyki są chyba głupie, co nie? Czy nie? Mi się wydaje, że tak.
Jest, spadł. Ten, co mnie próbował ukatrupić, to go wywaliłem sam. Nie tak, bo tylko on miał tego skina. Więc to na pewno on był. A jest półfinał, również Legendary. No Legendary Laser Dash. No i lecimy. Obrót i aj. Aj. Coś nie idzie mi to dzisiaj. Pyk. Ale fajnie, że mi się wreszcie ten banan naprawił. Bo to była oj karawa, nie? Pum, pum. Hehehe. Dałem do znajomych jakiegoś Olka, a ten Olek właśnie mnie teraz zaprasza do gierki. Ale jak widzisz, nie mogę za bardzo dołączyć. No a my tymczasem mamy finał. Tymczasem mamy wreszcie finał. Również Legendary Laser Dash, no bo co by innego. Legenda cringe'u. Co najwyżej. Dobra, nie nawalali mnie, więc fajnie. Bo wiadomo, niektórzy lubią sobie... Oj. Się zjarał chłopaki, to przez mojego banana jeszcze. No i stoję sobie na krawędzi. Nie wiem, nie wiem. To kombinował, ojejku. No, się teraz wystraszyłem trochę, nie powiem. Nie mogłem niestety nic zrobić. Nie miałem za bardzo nic do zrobienia, także odpadłem. No i zaraz zagram sobie kolejną rundę. No i dobra, widzowie, lecimy. Aj. Dobra, jest ok. Oczywiście Legendary Laser Dash. Albo Neonowe Noce, jak kto woli.
Okej. Na kolejne podejście. Gościu ma roka. Sera. Lecimy. Tutaj się uruchamia ten laserek. O, o, o. Nie, nie wracaj. Kurczę, no. Ten Leo tak mnie wkurza. Nie trafił. Półfinał. No dobra, no to 1/3 za nami, jak pójdzie nam z drugą trzecią. Bo w pierwszej poszło poprawnie. Dobra. Dobra, let's go, widzowie. Oj, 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 oj. No i właśnie o tym mówię, o tym Leo, kurczę. O tym wabiku. Brawo, Tomasz! Brawo, Tomasz 2.16. No i bomba, wywalił tego no-name'a. Tego Leo całego.
Chyba wygrałem. Okej. Hej, widzowie.
No i lecimy. Finał. Wreszcie. Mamy dwóch Polaków. Jest Kuba, Tomasz. W sumie to trzech uczestników. Będzie jeszcze ktoś? A. To już Tomasza nie ma.
Jakie to było?
Pro DXD może też jest Polakiem.
Rudy. Rudy.
Aha. Aha. Odbierzmy sobie troszkę misji może. W tym klejnocie. No i żetony też.
Jest okej, let's go.
Ej, a to nabija się
Jak będzie nowy update. Okej, 81 stumble tokenów już mamy. Gdzie?
Jak będzie nowy up.
Aha, chcesz kupić na misję za przedmiot. Wiem, że jest coś takiego, ale nie, nie chcę. To tutaj mamy. Legendary Laser Dash nie. Tu mamy losową jakąś ikonkę. Zagrajmy drużynowego Block Dasha, bo dawno nie grałem. Teams. 4 osoby. Mnie już ten HTG jakiś prawie wywalił. No oczywiście super lagi, super zasięgi są. Ten 0 balon 0 prawie mnie trafił. Będę na niego mówić balon po prostu. Odrodziłem go, a znowu odpadł, jakby okej, to była trudna sytuacja. Został popsnięty. Rodzynka, o Polak. Albo Polka bardziej. A jest to osoba z Polski. Aj. Okej, dobra. Żyjemy, aj. A, dobra. No jak powszechnie wiadomo, jestem tą osobą, która lubi skakać po górze, a pro playerzy raczej po dole. Oj. Dobra, jest, udało się przejść, ale ten Pulveraet mi tak przeszkodzi tutaj w robocie, w Orakset, że serio. O, rodzynka przyszła, super, świetnie.
Rodzynka. Rodzynka. Tylko się nie nazywa się rodzynki.pl. To było mylę.
O, chrupek!
Gdzie?
Tu jest gostek. Ja znam takiego sławnego mema na cały razy.
Gdzie?
Ja nic nie powiedziałem. Na całe moje miasto jest taki powszechny.
Też. Na cały radzynki. Widzę. Widzę, widzę.
Która to jest ten? 15 minuta.
I zaczynaj
To tak jedną minutę ten. No to skoro gościu się nazywa Chrupek, to w moim mieście przez Przez cały ten... No w całym mieście normalnie. I to jeszcze przez mojego kolegę jest wymyślony mem. Ale nie będę go teraz cytował, że jest przekleństwo chrupek. O tak, nie?
Chyba nie.
Trwa chrupek. To było takie śmieszne.
Jeju!
Nie! Puh. Aj.
O, dobry, dobry.
Dobra.
Musi
O, chrupek opadł. A ja żyję. I pum. O, rodzynka znalazłem.
Może będę ciebie nie odwrócony.
Dobra, teraz pan. Miałem takie wrażenie, że ten cały balon to on się bawi. Aj!
Buraku.
No to jest bot jakiś. No, o balon może tylko odratować nas. O, jak jest ten Ripik Siu, to jeszcze można coś zrobić. No widzicie, co ten Ripik Siu robi. Jakby wiemy, znamy wszystko ten. O. Brawo, o balon.
Balon o.
Albo to jest... No odwróć kogoś, bałwanie. Jest, brawo. Jest. Woraczy. O! Aj! Jest, przechodzimy, brawo. Dobra, utrzymał to balon, no ale było ciężko. Brawo, brawo. A tymczasem kolejna runda. Pum.
Dobra, dobra.
O, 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 o! Aha. To było, widzowie, świetne. Ja nie mogę. To było piękne, co nie?
No. I lecimy.
Pum. Ajajaj.
Wytłumaczycie mi, co ten mój ludek odwala w bujanie kum... To może teraz nie będzie tak źle. Jest! Witaj, użytkownik.
Dzisiaj widzowie, dzisiaj mam fajowo. Tylko sami dlaczego?
Znowu mamy grande finale.
Finale. Aha.
A w tym grande finale robię coś takiego. Jak do tego doszło, nie wiem.
To nie wiem. Kocham, gdy to mówić, nie wiem.
Pum.
To było troszkę już skakać.
Pozdrawiam.
Laser.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam
O ty kurcze! O, let's go!
Pozdrawiam siostrę. Dobra, teraz jestem kapitanem FC Barcelony. Teraz jestem kapitanem.
Pum. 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 Ale zez.
Ej, dziurę mam w skarpecie. Ratować. Dropę, dropę, dropę. Monetariusz.
Montanella to może być Polak!
A ten zgrywaj
Ne.
Amerem.
To jest kolorowy hajs, to jest Monopoly Cash.
Nie wiem. Szkoda, że ludzi.
Pum.
Pedro, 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 Pedro,
Eee. No cóż. Drogi widzu, czy chcesz, żebym dodał cię do znajomych? Wystarczy, żebyś podał swój nick w komentarzu. Na przykład taki. No i takie to są warunki, więc jeśli chcesz być u mnie znajomych, to zrób to, a ja ci prawdopodobnie dodam. Drogi widzu, jeśli chcesz być totalną sigmą w Stumble Guys, wpisuj kod ABRA.
Wpisujcie Abra.
Na końcu sklepu w zakładce dodatkowe wesprzyj twórcę.
Was to nic nie kosztuje, a całą polską społeczność w Stumble Guys, całej tej społeczności pomaga.
Pomaga.
Z góry dziękujemy. Może twórcy coś dla nas zrobią?
Bo usuń nic.
Nie wiem. No, chyba tak.
Zawsze to mówię, dzisiaj to ja
A tymczasem dzisiaj na koniec zagramy sobie zwykłą gierkę.
Szybkie przewroty. <gasps> Dawno grałem.
Wiem, że jest to totalnie nielogiczne, ale tak, zagram sobie zwykłą, najzwyczajniejszą w świecie gierkę. Zwykłe zagrać.
No i to będzie.
Jak to wyjdzie, nie wiem. O.
No i nowa. Widzowie, powiem wam, nie wiem, czy to na jakimś filmu mówiłam, że na tej mapce Przemek rzucił banana i on zrobił salto.
No i świetnie. Ta, mówiłeś to już. Ty zrobiłaś salto w bałwanie.
Dobra. Ty! No ja też.
Ja rzuciłem banana, ty zrobisz salto.
No tak. Ale jeszcze kiedyś to ty zrobiłeś salto.
Nie! Nie, wypuśćcie mnie!
Dobra, nieważne.
Nie, bo ty tak w niego wpadłeś, że wskoczyłeś na trampolinę. I takie salto zrobiłaś.
Nie, ja już nie pamiętam. Ale mój brat zawsze to
No nie!
Lecz nie.
No nie, no ja nie wierzę w tą grę.
Pedro, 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 Pedro.
Bawicie mnie śmiecią. Aha, to jakoś tak. Dolecę! Będę na mecie! Yeah! A ten player odpadnie? Gratuluję użytkowniku player. Jesteś bardzo mądry. No, bardzo mądry.
Zamiast skaków
Icy Heights, a więc mamy mierzony czas. Nie. Aha.
Pedro, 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 Pedro.
Aha. Aaaa, lecę.
Widzowie. Dzisiaj jemy
Co?
Tak, bo nieważne.
Pozdro, mój rekord daleko. Ja! Ja, let's go! Przechodzimy. Jest widzowie, rush hour. I fajnie było zrobić ten rekord, ale w sensie czasowy taki, a ja nie mam odpalonego zegara. A,
Ja włączę.
jakby z 10 minut to chyba sekund w sensie minęło, co nie? Od rozpoczęcia to nie można zmierzyć. Trampoliniarz ja.
Wiesz co, ja chyba nie, wiecie co, ja chyba nie będę nawalać typków, chociaż dawno rzucałem banana na tej mapie. Sam w niego wpadł. Bananek. Ja. I dziób. Przekręcę i bum. I teraz bym zrobił coś takiego, coś takiego, coś takiego. Zostaw, Ola. Teraz bym zrobił coś takiego.
Takiego.
Teraz bym sobie wskoczył tutaj. Okej. Teraz bym sobie wskoczył tutaj. Teraz tak bym zrobił. Teraz tak i teraz tak. Teraz bym skoczył tutaj. Z 5 na 7. Okej. Teraz bym skoczył tu. Uuu! Co jest?
Myślałem, że
To było w ogóle możliwe?
ja myślałem, że to koniec.
O, wygrałem. No nie, no to nie jest mój rekord. Jakaś minuta 50 tak mniej więcej to wyszło. To ja miałem rekord 2 minuty z kawałkiem. Co od rekordu daleko. Nie wiem, postaram się ściągnąć jakąś osobę do robienia tych rekordów, bo na razie to jest z tym duży problem. A ja dziękuję widzowi za uwagę. Przypominam o subskrybowaniu tego kanału. Tam na dole niech ten przycisk czerwony zamieni się na szary. Bardzo by było mi miło z tego powodu, bo was to nic nie kosztuje, mnie bardzo pomaga. Z góry dziękuję, bo lecimy po 100 subskrypcji do końca wakacji. Jest 96. Jest już blisko celu. W sensie ja nagrywam te filmy, w sensie nagrywam te filmy, jak widzicie, ten film jest 28 maja na przykład, a pewnie go wrzucę powiedzmy 1 kurczę lipca, co nie? Albo sierpnia, bo ja mam takie opóźnienie z nagrywaniem. No tak, sierpnia. Więc nie dziwcie się jakby z tego powodu. A jeszcze raz dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.